Moje posłannictwo. Moje posłannictwo jest nadzwyczajne. Moje posłannictwo jest wielkie. Moje posłannictwo jest wybitne. Moje posłannictwo nie jest podobne do żadnego innego. Nie równa się z nim jakiekolwiek inne, nieprzeciętne. Ja długo szukałem, odkrywałem, na czym ono polega. Dużo musiało czasu upłynąć, lata, tysiąclecia. Wody przebiec w rzekach, piasku przysypać się w klepsydrach, żebym mógł zrozumieć jego istotę, jego prostotę. To wcale nie było łatwe, to nigdy nie jest łatwe. Rozeznanie, mądrość nie każdemu udzielona zostaje. Klucze leżą w zamkniętym kufrze, zakopane w ziemi, schowane w niedostępnych grotach, na dnie mórz, jak złoto śpiące we wnętrzu góry. Od zawsze było we mnie przekonanie o własnej wyjątkowości. Od dziecka doznawałem sobie czegoś, pewnego rodzaju niepokoju, jakiegoś niespełnienia, głodu czegoś wyższego. Byłem wygnany. Nauczyłem się życia w odosobnieniu. Ja byłem inny. Najpierw kładłem na papier linie i kolory. Później myślałem, że dźwięki muzyki dadzą mi doskonałość. W końcu w słowach, zdaniach spodziewałem się ocalić siebie. Ja sądziłem, że wszelkie rzeczy, okoliczności krążą wokół mnie. Aż zrozumiałem, że jestem niczym. Moje posłannictwo podobne jest wędrowcowi zmierzającemu do odległego miejsca przeznaczenia. Długo, wytrwale. Mija wokół siebie krajobrazy nieznane, rozstaje okolice i spostrzega w końcu, że on staje się do nich podobny, jak one. Widzi, że sam stał się jak te krajobrazy, drzewa, obłoki. On sam jest tym miejscem, do którego pielgrzymuje. Poznałem, że jestem nicością, a jednocześnie wszystkim. Bądź tym, co głosisz. Ty stań się tym, co przepowiadasz. W ubóstwie, w adoracji. Nieprzebrane żywe źródło trwa.
Obecność, po prostu być pośród ludzi i istnień wielorakich. Prawdziwie. Być, nie aby głosić, aby być pośród tego, co ludzkie, aby wszystko zobaczyć, aby niczego nie odrzucić, żadnej z tysiąca przemian, w których to, co najdalsze, maskuje się, czerni i czyni nieprawdopodobnym do rozpoznania. Czasem chciałem wypełnić miłością każde ziarno istnienia.